Cześć, z tej strony DILLTEK. W dzisiejszym odcinku GO Fest. Wiemy co i jak, ile kosztuje ticket i co mniej więcej będzie się działo na GoFestie, tym domowym. Nie musimy nigdzie wyjeżdżać. I dzisiaj również ZEKROM informacje na temat naszego nowego, legendarnego bossa na rajdach 5. poziomu i nadchodzące eventy Weedle Community Day. Zapraszam na odcinek. Także, jeżeli chodzi o GoFest, mam nadzieję, że mi widzicie. Jajo, Love Disc, mam Shiny, mam setkę, słabe IV, wyrzucamy. Jeżeli chodzi o GoFest, o, R-ki tutaj są. Potwierdzonko, jak możecie pamiętać z odcinków ostatnich, a tu jest akurat Giovanni, <laughs> ale jeszcze nie zrobiłem Giovanniego. Cały czas robię te zmyłki, żeby sobie nabijać medalik, więc niezrobione. O, Timburr. Timburr to później. Jeżeli chodzi o GoFest, mamy już informację na temat GoFestu. Jeżeli chcemy kupić ticket, jeżeli chcemy uczestniczyć w GoFestie, klikamy tutaj Learn More i mamy ticket GoFest 25, 26 lipca od 8 do 10, 2 dni, sobota i niedziela. To będą dwa szalone dni. Jak możemy tutaj zobaczyć na infografice, tam z tyłu jest Gible. Więc mam nadzieję, że Gible będzie i w końcu uda się złapać Shiny, bo wykluć się nie chce. Może pewnie większości was się nie chce wykluć Gible. Cisza. Dobrze. Dobra, już musimy tego kruka przeboleć. Także 70 zł, dokładnie 69,99 kosztuje ticket na 2 dni. I dla tych, którzy twierdzą, że to jest dużo, to można porównać sobie to tak. W zeszłym roku ticket kosztował 180 zł. Ten Early Access, tak? Chyba. Czy nawet więcej. I trzeba było jechać do Dortmundu. Podróż, nocleg. Co najmniej 2 dni trzeba było tam zostać, tak? No bo nie będziemy hardkorami jechać tam rano i wyjeżdżać wieczorem. <clears throat> Chociaż pewnie były takie przypadki. No ale to jest hardcore, naprawdę hardcore. Więc 70 zł za 2 dni i możemy to spędzać w domu. Na moje opłaca się. Ale to tylko moja opinia. Nie wiem jak wy. Na pewno będą super Pokemony, super spawny i będzie kozacko. A jeżeli będzie Gible na dziko i będzie ich dużo, to jest szansa, że będzie SHINY Gible.
Szału można dostać z tymi ptakami. Ciszej. Kurczę, tu się nagrywa. Masakra. Oj, ławka się rusza. Dobra. Także można to zbliżyć? Można. Widzimy tutaj z tyłu Gibla. Mamy Sevipera, mamy Zangusa. Nie mam żadnego z nich shiny. Tutaj ludzie też podejrzewają, że tam jest KECLEON z tyłu, ale to raczej nie jest KECLEON. Mamy też Snorlaxa na przodzie, więc z tego co czytałem na Twitterze, Snorlax Shiny został dodany do kodu gry. Może, zobaczymy. Także z tego co tutaj piszą w skrócie tak dla was, idź stąd, leć stąd. W skrócie tak dla was, będą dwa Special Research, będzie jeden pierwszego dnia, drugi drugiego dnia. Nie wiadomo jeszcze jakie Pokemony z tego będą. Są spekulacje, no ale jakiś mityczny pewnie będzie z tych, chociaż jeden, nie? Zobaczymy. Ale tak, tu będziemy mieli jakąś misję do zrobienia i będą 5 takich habitatów, jak tutaj jest napisane, ogień, woda, grass, roślina, tak? Grass, no trawiaste, battle i friendship. Także battle to jakieś walczące i friendship, no to pewnie jakieś takie buddy, coś, nie wiem. Mamy 10 godzin gry, więc jeżeli każda godzina będzie miała każdy rodzaj tych spawnów, tych Pokemonów, to będziemy mieli od 10 do 11 jakiś tam typ i później od 15 do 16 znowu to samo. Tak, więc to będzie się rotować. Zobaczymy, jak to będzie. Będą jakieś zadania do zrobienia i tutaj możemy zobaczyć, że będzie challenge. Na przykład wyślijcie wszyscy 100 tysięcy giftów. To naprawdę bardzo fajne, jeżeli to będzie widoczne w grze. To jakieś San Francisco, Berlin, Rzym, Montreal. Ciekawe. Ciekawe. Więc na pewno dzień wcześniej nie będę wysyłał giftów, żeby pomóc w tym challenge'u następnego dnia. Wy możecie też tak zrobić, żeby ten challenge oczywiście odblokować, ale nawet pewnie jeśli my nie wyślemy, to i tak przebijemy 100 tysięcy giftów, to nie jest dużo, tak? Więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o drugi dzień, to tutaj chcą nam zrobić niespodziankę i no, piszą, że będziemy zadowoleni, więc zobaczymy. Na pewno będzie drugi Special Research, czy będzie drugi Pokémon jakiś mityczny, tego nie wiemy. Dowiemy się, bo to ma być niespodzianka. Ale GO Fest 2020, tam gdzie będziecie, tak, czyli jeżeli będziecie, no nie wiem, no w Polsce będzie to wszystko się działo od 10 do godziny 20, a no jeżeli będziecie gdzieś po prostu w innym miejscu, to też tak samo od 10 do 20, tak? Niezależnie, tak? Czy nie wiem, w Londynie jest powiedzmy godzina do tyłu, czy do przodu.
No mniejsza z tym. No ale tam też od 10 do 20 będzie się zaczynał GO Fest, więc niezależnie gdzie będziecie, od godziny 10 do 20 będzie 10 godzin gry na Pokémon GO Fest. Jeżeli kupicie ticket za 69,99 w promocji, nie no, w promocji nie, <laughs> taka jest cena. Także 2 dni gry, 70 zł, moim zdaniem opłaca się, tak? Bo tak jak mówiłem, w zeszłym roku trzeba było pojechać do Dortmundu, to jest koszt wyjazdu, noclegu i powrotu, więc to na pewno było grubo ponad 200 zł. Ja nie pamiętam, ile płaciłem, 400? No dobra, mniejsza z tym, ale naprawdę 7 dych za to, żeby grać sobie w domu, czy powiedzmy no nawet wyjść w swoje okolice, tak, i mieć zwiększone spawny, czy nawet pojechać sobie te 50 km do jakiegoś większego miasta, tak, czy mieszkacie pod Poznaniem, czy pod Trójmiastem, czy pod Warszawą, to na te chociaż parę godzin warto się przejechać do centrum miasta i tam połapać Pokemony. Na pewno będą jakieś bonusy. Także ja wam powiem jedno, na 100% się opłaca być i kupić ticket na GO Fest, ale oczywiście ja was do niczego nie zmuszam, <laughs> żeby nie było. Że szczerze, czekajcie, sobie ustawię. Byłem tutaj, ale zawsze było pełno ludzi, więc nie miałem czasu pozwiedzać. I dużo tutaj jest bajerów. Tamte te kółka, takie jakieś lustro. Tu wiem, że jest taka śmieszna podłoga. Ale cały park, właściwie ta część parku, bo wy zawsze widzicie tamtą część parku, tam gdzie jest spokojniej i nie ma ludzi. Oj, słoneczko, żebym was nie prześwietlił. Tu jest zawsze pełno, <laughs> więc tutaj nie mam nigdy czasu nagrywać. Ale jest ładnie. O, tutaj se pójdziemy.
O, a tu? Tu. Tu to dwa razy Giovanniego rozwaliłem. I raz ten failowy, który się nie nagrał, bo mi bateria padła. Dobra, także my... O, nie shiny. My idziemy na Timburka, bo nie mamy jeszcze shiny. Jeszcze się nie wykluł. Ale kto był ostatnio na live'ie na Twitchu, kiedy robiliśmy Go Battle League, to było piątek? Piątek. W sobotę był live na YouTubie. W piątek. W piątek randomowo zrobiłem sobie raid na Timburra, bo akurat był Remote Raid Passem z domu i zobaczcie sami. Ej, mogę zrobić Timburra? Może będzie shiny. Zrobię Timburra, dobra? Szybko. Bo nie mam jeszcze shiny. Może będzie shiny na live. Dobra, bądź shiny. Będzie shiny hype na live. Nie. Setka. Setka. LOL. Bez kitu. Pierwsza moja setka. Tak? Czy 752 jest seta? Nie, no 751 jest. Nie, bez kitu, no czekajcie. Bo już teraz się podpaliłem. Jest! Jest seta. Nice. Opłacało się robić remote'a. <laughs> 4, 3, 2, 1, go. Także setka Timburra <laughs> z Remote Raid Passa na live'ie. Serdecznie zapraszam na live na Twitchu i na YouTube'a. Jeżeli oczywiście no, nie macie konta na Twitchu, to jeżeli chcielibyście mi pomóc, <laughs> to bardzo bym dziękował. Ale oczywiście do niczego nie zmuszam, więc tutaj Timburr ładnie szybko poszedł. 751 seta, chyba nie ma Claudii. 721, 30 za mało. Ale jeżeli będzie shiny na jakiegoś Lucky Trade'a, z chęcią bym przygarnął. <laughs> Także zobaczmy, czy będzie shiny. Nope.
A jakby była druga seta, ojeja, to by było. Także tamtą setkę nie wiem, czy Conkeldurra sobie zostawiać na jakieś Community Day? Chyba nie. Bo pamiętam, że nie ma jakichś super ataków, więc sobie go kiedyś tam wymaksujemy, jak będzie taka potrzeba. Jak Dialga wróci może. A wróci na pewno, bo musi być shiny. Co ten Timburr? Czemu on się nie chce złapać? Tu w sumie na tym gymie już miałem za dużo setek, więc... Deoxys setka. Na pewno jakaś legenda setka. Dobra, siedzi. Także Timburr nie shiny, setka na live'ie. Zapraszam Was serdecznie na Twitcha, na live'y. Tam robimy różnie. I Pokémon Sword i PvP z widzami, czy Go Battle League. No na tą chwilę Go Battle League nie działa, więc robimy ten nowy expansion. Będziemy robić od środy nowy expansion na Pokémon Sword, nowe poksy. Także serdecznie zapraszam. Na pewno jeszcze jakiś live będzie w tygodniu na YouTubie. Także pamiętajcie, dzwoneczek wcisnąć, jeżeli nie macie, i będziemy się widzieć. Dobra, także nic tu się nie dzieje. To teraz ZEKROM.